Wiem, że prawi morały. Wiem, że jest znakomitym wykładowcą. Do tego wszystkiego jeszcze tak pięknie mówi o krzyżu i o cierpieniu. A jaka jest naprawdę? Agata Rujner, dzień dobry.
Dzień dobry.
Muszę ci się, Agato, do czegoś przyznać. Dlaczego tutaj się spotykamy? Ponieważ ja śledzę to, co ty robisz w mediach społecznościowych, jak świetnie sobie radzisz. Oglądałam twoje wywiady, rozmowy i przez cały czas miałam poczucie, że ty nie o wszystkim mówisz, że jest coś takiego, co próbujesz przemycić, tylko tak trudno jest tego dotknąć, tak trudno jest się do tego dogrzebać.
To gratuluję intuicji. Bardzo jest mi miło, że śledzisz to, co robię i myślę, że to jest prawda, że jeżeli ktoś tak faktycznie obserwuje to, co ja tworzę w internecie, czyta rzeczy, które piszę, to bardzo szybko się domyśli i zorientuje, że tam coś jest pod spodem.
To w takim razie na początku tego naszego dzisiejszego spotkania umówmy się. Jeżeli zapytam o coś, co za bardzo boli, albo o coś, o czym po prostu już nie chcesz mówić, albo w ogóle nie chcesz mówić, to powiedz dalej. <laughs> Trochę tak jak w teleturnieju.
Dobra. Następne pytanie.
Mhm. A życie to jest gra, Agata?
<laughs> Dobrze. Nie, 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 nie. To jest bardzo dalekie mi myślenie. Absolutnie.
Co to jest życie?
Dar. Wiem, że to brzmi bardzo tak teologicznie, ja jestem teologiem, ale ja tu mówię szczerze, to jest dar. To jest prezent, to jest czas, który otrzymaliśmy, żeby być ludźmi szczęśliwymi.
Żeby być ludźmi szczęśliwymi, ale bywa i tak, że od, chociażby od naszych najbliższych znajomych czasami otrzymujemy takie podarunki, takie prezenty, które po pierwsze nam się nie podobają, po drugie do niczego właściwie nie służą, a jeszcze potrafią nas dotknąć do żywego. Tak jest i z życiem?
Byłoby tak, gdybyśmy życie otrzymywali od najbliższych znajomych albo dalszych znajomych, a życie otrzymujemy od kogoś, kto nas chciał od samego początku, dla kogo jesteśmy najpiękniejsi na świecie. Tylko pytanie, kiedy dochodzimy do tego, że faktycznie tak jest. Mi...
A kiedy ty do tego doszłaś, że jego potrzebujesz najbardziej na świecie?
Hmm, to jest złożony proces, bo z jednej strony mogłabym powiedzieć tak bardzo łatwo, że zawsze to wiedziałam, a z drugiej strony uczciwie mogę powiedzieć, że ciągle do tego dochodzę, czyli jestem na dwóch skrzydłach tej historii, bo Pan Bóg mi towarzyszył przez całe życie od najmłodszych lat Ale taką wolność, którą mam dzisiaj, to myślę, że mam od kilku lat dopiero. I że ciągle ją pogłębiam, zdobywam, ciągle się jej uczę.
To znaczy, że... No dobrze, to wcześniej nie było tej wolności?
No nie.
Dlaczego?
No bo wszyscy mamy trudną jakąś historię i każdy z nas się z czymś zmaga. Pojawia się w określonym środowisku, w jakichś okolicznościach i to całe otoczenie może sprawić, że bardzo trudno jest nam dostrzegać ten dar, a raczej widzimy tylko to, co jest smutne, co nas boli, albo czego doświadczamy i te rzeczywistości są bardzo bolesne po prostu tak obiektywnie.
Wymykasz mi się.
Dobra w tym jestem, nie?
Tak, całkiem niezła. Muszę ci powiedzieć, że, że właśnie to jest tak cienka granica pomiędzy tym, co chcemy powiedzieć i tym, w jaki sposób chcemy ewangelizować innych, bo każdy z nas jest do tego powołany, też do dawania świadectwa, ale także, no właśnie, po drugiej stronie jest to, że mam coś tylko dla siebie, czym nie do końca chcę się dzielić, co jest na tyle delikatne, że chociażby wspomnienie powoduje smutek. No nie, niedobrze w tych wspomnieniach czasami się czujemy.
Mhm. Tak, tylko jeśli mam być zupełnie szczera, a chcę być szczera, bo myślę, że warto, to nie jest tak, że ja o czymś nie mówię, bo to mnie boli. Ja o czymś nie mówię, bo wiem, że nie mogę o tym mówić. I dzisiaj mam takie wrażenie, może nie do końca słuszne, że dzisiaj trochę mamy taki świat przez to, że jest tyle mediów społecznościowych, tak łatwy dostęp do życia każdej osoby, że wszystko jest dla wszystkich. A są takie historie, które nie są dla wszystkich. I to nie znaczy, że one nas bolą, bo ja jednak myślę, że Pan Bóg mnie z wielu, wielu, wielu moich zranień już wyleczył, z kolejnych pewnie jeszcze mnie będzie leczył w życiu. Tylko ja wiem, że nie mogę o tym mówić.
Mhm. A jak Pan Bóg leczy?
Powoli. Bardzo powoli. Przynajmniej mnie, bo wiem, że są tacy ludzie, którzy dostają od razu i to się też zdarza, ja w to wierzę. Mnie leczył, no myślę, że już tak konkretnie to przez dziesięć lat. Więc to jest bardzo długo. Bo jak patrzę na moje życie i na moją historię, to no ona jest bardzo trudna i bardzo bolesna i pełna różnych y, ciężkich doświadczeń, które też doprowadziły mnie do terapii w pewnym momencie, za którą jestem ogromnie wdzięczna i, i to był też jego sposób leczenia mnie. W każdym razie jak miałam dwanaście lat, czyli byłam bardzo jeszcze taką młodziutką dziewczyną, to to był taki moment, kiedy ja pierwszy raz tak bardzo, bardzo, bardzo szczerze zaczęłam do niego krzyczeć: zrób coś, uratuj mnie, pokaż mi, że jesteś, tyle o tobie czytałam, tyle o tobie słyszałam, to bardzo proszę.
I w dodatku byłam tak harda w tym y, moim proszeniu, w tym moim krzyku, że powiedziałam w pewnym momencie, no jest napisane, płaczących będziesz pocieszał. I gdzie? Gdzie, gdzie ocierasz te łzy? I był taki moment, że wręcz postawiłam Bogu ultimatum, że albo mi się dasz teraz doświadczyć, albo to będzie koniec, bo ja już sobie nie radzę, bo doszłam do ściany i nie wiem, co dalej.
Agata to może powiedzieć osoba, która ma trzydzieści parę lat. Tego nie mówi, tego nie mówi dwunastoletnie dziecko.
dwanaście.
Tego nie mówi dwunastoletnie dziecko.
Mówi. No mówi, taka jest ta historia i to był taki pierwszy moment, kiedy ja naprawdę w wielkiej bezradności i w wielkim bólu i w szczerości też tego bólu szukałam Boga e, namacalnego, nie Boga z książek, nie Boga z mszy świętej dla dzieci, nie Boga z lekcji religii, tylko Boga, który ma być żywy, który ma wypełnić to, co napisał. I to jest taki moment w mojej historii, że ja nie umiem tego wyjaśnić, ale On przyszedł i dał się poznać jako ten, który jest żywy, jako ten, który jest i jako ten, który jest prawdą. On nie zmienił mojej sytuacji. To nie jest tak, że nagle to, co mnie bolało, przestało istnieć, albo że rozwiązały się w cudowny sposób wszystkie jakieś zagmatwane historie. Nie, to dalej było takie, jakie było wcześniej. Ale ja wiedziałam, że On jest. I to mi wystarczyło na kolejnych pięć lat życia. Taki,
Poczekaj, Agata, ja cię muszę zatrzymać. Muszę cię dosłownie zatrzymać na chwilę. Masz dwanaście lat. W takim świecie dwunastoletnia dziewczyna, dziewczynka właściwie, bo nie dziewczyna, dziewczynka, e, jakie może mieć problemy? Że dostała złą ocenę w szkole, że pokłóciła się z koleżanką, że rodzice nie chcą jej kupić na przykład, może nie tyle zabawki, bo, bo dwunastoletnie dziewczynki to myślę sobie, że szybciej pomyślą o, o jakimś ubraniu, tak? No takie są zmartwienia dwunastoletnich dziewczynek.
takie są stereotypowe zmartwienia dwunastoletnich dziewczynek. Myślę, że
A nie stereotypowe, życiowe zmartwienia dwunastoletniej Agaty?
to nie jest tak, że ja nie chcę odpowiedzieć na to pytanie. Tylko myślę też o tym, że kiedy słuchamy czyjegoś bólu i o czyimś bólu, to możemy mieć taką postawę jako y, słuchacze, jako widzowie, jako obserwujący. Aha, to ja jeszcze nie mam tak najgorzej, więc nie muszę nic robić. Albo a, to ja miałem gorzej, więc oceniamy to czyjeś życie.
Zobacz, zawsze jesteśmy sędzią.
Tak, i nie dajemy przestrzeni na swój ból. A każdy, kto ma jakieś życie, to miał swój ból i miał swój krzyż. I tak naprawdę to dla mnie ma znaczenie, co było wtedy tym krzyżem i co było bólem i co sprawiło, że krzyczałam w ten sposób do Boga. Ale dla każdego z nas jest ważna tylko ta nasza historia.
I to nie jest istotne, jaki był ból Agaty, tylko jaki jest ból Kasi, jaki jest ból Mateusza i kogokolwiek. I żeby stanąć z tym bólem w prawdzie przed Bogiem.
Ojej, a tego bólu tak nie chcemy.
Oczywiście, że nie. Ale jeżeli, to jest moje doświadczenie y, całego życia, jeżeli szczerze ten ból oddajemy Bogu, to On działa. To On nas nie zostawia samymi. Nawet jeżeli się czujemy najbardziej samotni, w największej beznadziei, w największej ścianie, że już możemy tylko usiąść, płakać, rozpaczać i, i myśleć o najgorszym, to jeszcze dajmy szansę Jemu, a On przyjdzie.
To jaki on był, ten, który przychodzi do tej dwunastoletniej dziewczynki?
Był pełen pokoju i miłości.
Tego potrzebowałaś, tak myślisz?
Bardzo. Ja jestem tego pewna.
Mhm.
Pełen pokoju, pełen miłości, pełen zrozumienia. Ja zresztą wtedy takie zrobiłam no, taki zakład z Panem Bogiem w tej mojej rozpaczy, że słuchaj, jeżeli Ty mi się dasz odczuć, jeżeli Ty przyjdziesz do mnie tak, jak ja czytałam o tych wszystkich świętych, o wielu różnych historiach, jeżeli Ty tak przyjdziesz, ja zrobię dla Ciebie wszystko. Ja pójdę za Tobą na cały świat, ja Ci to obiecuję. I on przyszedł i ja taka troszkę przestraszona tą sytuacją, e, ucieszona, przestraszona, no to są bardzo takie emocje, które się mieszają ze sobą. I, i kiedy już zrozumiałam, że przyszedł i to tak bardzo odczułam, to dostałam zadanie. Ja wtedy śpiewałam w scholi i no to trudno wyjaśnić, ale miałam przekonanie, że wiem, że Pan Jezus mi mówi, to pójdź do konkretnej dziewczyny i powiedz jej, że ja ją kocham. Ja miałam dwanaście lat, ona miała lat siedemnaście. Ja mam swoje doświadczenie Pana Boga i mówi, to idź i powiedz jej to na najbliższej scholi. A ja przerażona, że przepraszam, co ja mam zrobić? Że, że jak prawie obcej dziewczyny, dorosłej dziewczyny i powiedzieć jej, wiesz, Pan Jezus mi powiedział, że cię kocha.
Podejść do dziewczyny, która dokładnie tak. Dwunastoletnia dziewczynka podchodzi do siedemnastoletniej nieznajomej nastolatki i mówi jej: słuchaj, Pan Bóg mi powiedział, że mam ci przekazać taką oto wiadomość. Pan Bóg cię kocha.
Szok, prawda?
Szok.
Więc ja właśnie jako jednak względnie normalna dwunastolatka w ogóle sobie tego nie wyobrażałam. Więc zaczęłam dyskutować, że może nie, a że może jednak mi się to wszystko wydaje. I wtedy znowu to jest takie no metafizyczne i duchowe doświadczenie, ale u- usłyszałam w sobie, no przed chwilą mi obiecałaś, że pójdziesz na cały świat, że zrobisz wszystko, a nie jesteś w stanie iść do swojej koleżanki ze scholi.
Mhm.
Więc mnie się zrobiło oczywiście bardzo smutno, a Panu Jezusowi się nie odmawia. I doszłam do tego, że to może napiszę jej list, że nie jestem gotowa do niej pójść, ale może napiszę to wszystko. Siadłam, napisałam list, tak mi ręka <laughs> drżała. Tu łzy leciały, no wszystko się mieszało we mnie. I faktycznie w niedzielę, to było dwa dni później, podeszłam do niej po skończonej mszy i mówię, mam coś dla ciebie. Dałam i uciekłam. Tydzień stresu, to jeszcze nie był czas z internetem i czas z telefonami, więc tydzień stresu, ja nie wiedziałam, jak to zostało przyjęte i czy właśnie będę uznana za największą wariatkę. Widziałyśmy się po tygodniu i ona mówi do mnie, słuchaj, musimy porozmawiać. No ja no tak się domyślam, nie? Mówię, chodź, idziemy na spacer. I patrząc mi prosto w oczy, powiedziała, że tego dnia, kiedy dostała ten list, w modlitwie po Komunii Świętej prosiła Boga o znak, że ją kocha. No, więc ja już nie miałam wątpliwości, że mi się nie wydawało, bo człowiek nie jest w stanie sobie tego wymyślić. Więc takim wielkim przekonaniem, z taką pewnością, z taką wręcz śmiałą pewnością, że ja wiem, że Bóg jest, że to nie jest tak, że ja wierzę, że Bóg jest. Ja wiem, bo On był przy mnie, bo On mówił do mnie, bo On daje mi takie znaki, to żyłam sobie nadal w moim cierpieniu i nadal w moich trudach.
Nie miałaś do niego żalu?
Nie. Nie, nie miałam wtedy. Wtedy miałam taką postawę, że dobrze, to ja to cierpienie, które ty mi dajesz, chociaż no, tu powinna być gwiazdka taka teologiczna, że cierpienie, które ty mi dajesz, bo Bóg nie chce naszego cierpienia. Ale jako ta dwunastolatka i potem, no to, że ty to cierpienie, które mi dajesz,
Chwilowo przemówił teolog.
<laughs> tak, a nie Agata, że ja to cierpienie chcę przyjąć, a ty z nim rób to, co ty chcesz. Ty rób z tego jakieś owoce.
Powiedz mi, na ile wystarczyło ci cierpliwości?
Czyli umiejętności cierpienia.
Tak.
Myślę, że wtedy na długo. I że to nie była moja zasługa, żeby to było jasne. To nie jest tak, że ja byłam jakaś inna, lepsza, wspanialsza, czystsza, czy cokolwiek. Nie, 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 nie. Tak nie było. No i potem przyszedł kryzys dosyć poważny, taki życiowo-kościelno-boży, jak miałam siedemnaście lat.
Dlaczego?
<clears throat> Nie wiem, czy widziałaś taki film The Truman Show, ale to jest taki film, gdzie w pewnym momencie bohater dowiaduje się, że żyje w ogóle innym świecie niż naprawdę żyje i że jest kimś innym niż mu się wydawało, że jest.
Tak.
Więc jak ja miałam siedemnaście lat, to przeżyłam coś podobnego, czyli cały mój świat, który znałam do tej pory, który i tak był bardzo trudny, okazało się, że jest jeszcze bardziej trudny i jeszcze bardziej skomplikowany i No i że jak poznajesz jakąś prawdę, której nie znałaś wcześniej, prawdę, która jest ci podana bez miłości i w sposób, do którego nie jesteś w ogóle przygotowana, tylko z zaskoczenia, no to wywraca ci to świat do góry nogami.
I znowu mi się wymykasz.
Tak, to prawda. Ale muszę się wymykać, przepraszam. Ja nie chcę, żeby to brzmiało tak, że, że ja coś na siłę ukrywam, żeby to było większą sensacją, bo to nie jest moja intencja.
Mhm. Agata, to kogo nie chcesz skrzywdzić?
Najbliższych. Tak, bardzo nie chcę, bardzo nie chcę. I, i myślę też, że niekoniecznie poznanie faktów ratuje nam życie. Czyli to nie jest tak, że jeśli usłyszymy o faktach z czyjejś historii, to nagle nam to zmienia naszą historię.
Mhm.
Ja wierzę w to, że jeśli usłyszymy, że bez względu na wszystko i bez względu na te fakty w naszej historii Bóg jest, Bóg chciał, Bóg kocha, Bóg czeka i tak dalej, to to ratuje naszą historię. A nie sensację z czyjegoś życia i nie ból z czyjegoś życia.
To w takim razie powiedz mi, masz siedemnaście lat, przeżywasz kryzys yy, wszystkiego. Nie tylko wiary.
Tak, bo, bo to był taki moment, gdzie ja zwątpiłam w to, że Pan Bóg mnie chciał.
Wszystkiego.
To był moment, w którym poczułam, że jest możliwe, że On mnie nigdy nie chciał. I że jestem pomyłką, że jestem niechciana, niekochana przez Niego. Czyli poczułam się niekochana już przez wszystkich. I wchodząc w dorosłość z takim bagażem jest no, ciężko iść do przodu.
Miałaś choć jedną osobę bliską, która, yy, która by ci powiedziała, że to bzdury? Która by ci powiedziała, że, że ja cię kocham.
Ja przede wszystkim, ja przede wszystkim też no, nie opowiadałam bardzo długo tego ludziom innym. Że w ogóle jest chyba tak, że jeśli bardzo cierpimy, to się potrafimy w sobie zamknąć i ja na pewno mam do tego tendencję. Ja w ogóle jestem dosyć skryta i nieśmiała, więc ta działalność moja internetowa to jest trochę przeciwieństwo tego, kim ja jestem w środku. No,
A to jest trochę taka zasłona dymna, powiedz? Bo ja czasami mam takie wrażenie, że no właśnie przez to, że mm, publikujesz różne, mm, różne materiały w, w sieci, ym, to tylko tak na trochę odsłaniasz siebie. Y, trzeba czytać zawsze między wierszami Ale w tobie jest ten rodzaj takiej, wiesz co, ja sobie myślę teraz, że pewności, że on jest.
Mhm. Tak, bo to mam nadal w sobie.
No to dobrze, to jesteśmy w momencie, kiedy masz siedemnaście lat, nie mówisz nikomu o tym, że boli, ale każdy, każdy z nas ma inną naturę. To nie jest tak, że w pewnym momencie to się po prostu przeleje, że już masz tego serdecznie dosyć, że musisz komuś coś powiedzieć.
Tak. I dzięki Bogu miałam dwa lata wcześniej poznaną przyjaciółkę, która jest dzisiaj moją najlepszą przyjaciółką. To jest też wymodlona historia, bo ja się czułam bardzo samotna. Ja też byłam w szkole wyśmiewana przez ludzi w klasie, że jeśli był ktoś, kto nie miał z kim siedzieć i kogo się wytykało palcami, to, to byłam ja.
Dlaczego, Agata?
No tak jest czasami. To po prostu... No tak było. I to była też prawda o moim byciu w szkole, ale szczęśliwie byłam dosyć miła i się dobrze uczyłam, więc potem zdobywałam sympatię dzięki temu, że pomagałam innym osobom. No więc wymodliłam sobie przyjaciółkę, która nie była z mojej szkoły. I po jakimś czasie tak się te nasze relacje potoczyły, że ja otworzyłam całe moje serce i powiedziałam, zobacz, to jest prawda o mnie. Z wielkim poczuciem, że prawdopodobnie zostanę odrzucona, a ja zostałam przytulona. No. I zostałam zmotywowana też do tego, żeby pójść na terapię, żeby zacząć szukać innych sposobów uleczenia tego, co się działo w moim życiu. Oczywiście to nie jest tak, że poszłam od razu, tylko ja się wręcz obraziłam, że jak to? Jak to ty mi możesz mówić, że ja mam gdzieś pójść? Musiałam też przerobić w sobie to poczucie, że człowiek wierzący na terapię? Przecież to nie wypada. Przecież ja wiem, że Pan Bóg jest, to dlaczego mam iść na terapię? I wtedy moja przyjaciółka też była bardzo mądra i mówiła, no wiesz, że Pan Bóg jest, ale do dentysty chodzisz. A że to jest ten sam rodzaj leczenia czegoś, co jest w środku. I, i proces terapii był też wielkim, wielkim procesem uzdrawiania krok po kroczku, kawałek po kawałeczku najbardziej intymnych miejsc w moim życiu.
Przyszedł moment, kiedy naprawiłaś swoje relacje z Panem Bogiem?
Tak, tak.
Długo to trwało?
Bardzo długo. Bo to nie jest tak, że ja przez ten czas się odwróciłam od kościoła albo że zrobiłam jakieś straszne rzeczy. Wręcz czasami myślę, że dużo łatwiej byłoby mi opowiadać o moich grzechach czy o moich błędach, niż dotykać jakichś tam zewnętrznych okoliczności. Natomiast ja wiedziałam, że ja już się przed nim chowam. Że ponieważ ja nie czułam, albo inaczej, ponieważ uwierzyłam w to, że on mógł mnie nie chcieć i mógł mnie nie kochać, To ja wiedziałam, że nie mogę mu się narzucać. Że ja będę tak żyła w miarę dobrze, w miarę przyzwoicie, ale nie będę ci zaprzątać sobą głowy. Będziemy żyli trochę obok siebie. I tak ta relacja wyglądała przez bardzo długi czas, a już robiłam studia, już poznawałam, jaki on jest wspaniały, a równocześnie w środku wiedziałam, że, że no nie mam już tej bliskości, którą mieliśmy kiedyś. I to tak równolegle, równolegle szło razem z moją terapią, że na nowo Pan Bóg mi dawał doświadczać tego, że On się nie mylił. I miałam takie piękne doświadczenie podczas jednej z pielgrzymek, że byłam w Wilnie, tam gdzie jest cudowny obraz Jezusa Miłosiernego, a Jezus Miłosierny w moim życiu miał wielkie znaczenie zawsze. I ja w tej kaplicy klęczałam, nawet nie oczekując niczego. I usłyszałam na nowo ten głos, który słyszałam jako dwunastolatka. Na nowo ten głos, bardzo prosty. Pamiętasz, że ja cię chciałem? Ale Agata, pamiętasz, że ja cię chciałem? Więc ja łzy w tej kaplicy. I myślę, nie, to jest niemożliwe.
Jak brzmi ten głos, Agata?
Tego się nie da opowiedzieć. Jest ciepły, delikatny.
A co wtedy czujesz?
Że to nie ma możliwości, żeby to był ktoś inny. Po prostu ty wiesz, że to jest On. I że przychodzi miłość, przychodzi światło, przychodzi pokój. I że nie liczy się już nic więcej. I że to wszystko, co było, nagle traci swoją moc niszczenia, a staje się czymś, co ty możesz przekuć jako swoje bogactwo. Bo ja dzisiaj, kiedy patrzę na moją historię, to ja mam w sobie dużo wdzięczności, że przeżyłam to, co przeżyłam, bo wiem, że nie byłabym tym, kim jestem dzisiaj, z jakąś wrażliwością, empatią, otwartością, zrozumieniem i wieloma innymi rzeczami, gdyby nie ta historia. I jakkolwiek to zabrzmi pewnie dziwnie, ja bym nie zamieniła tej historii na żadną inną. Bo ja wiem, że ta historia jest jego historią. I mam nadzieję, że dam mu się prowadzić do końca.
Były takie momenty, kiedy myślałaś sobie, że chyba za dużo ode mnie wymagasz.
Były. Były. I czasami są nadal. Ja się lubię kłócić z Panem Bogiem.
Jak ta kłótnia wygląda?
Jest bardzo intensywna.
Bardzo jestem ciekawa, jak wygląda kłótnia Agaty, która jest teologiem.
Tak, mnie ciężko przegadać.
Jakie argumenty po prostu wykładasz na stół i, i jak taka dyskusja wygląda? To jest żarliwa bardzo dyskusja, czy po prostu bardzo spokojnie?
Bardzo. Nie, nie, to zależy od sytuacji, ale potrafię się bardzo pokłócić.
Nie. Mhm.
Natomiast tu chyba nie chodzi o argumenty, tylko o serce.
Że wiadomo, że wiarę przeżywamy też intelektualnie, ale tak naprawdę najlepsze kłótnie z Bogiem moje, które miałam, to są kłótnie serca.
Pan Bóg nie odpuszcza.
Nie. Nie, chociaż ja mu kiedyś też wyrzucałam, że tak mówiłeś, jak to za tymi owieczkami chodzisz zagubionymi, no to bardzo proszę. To pokaż, że chodzisz za mną. Pokaż, że ci zależy. I myślę, że nam tego w wierze czasami brakuje, że jesteśmy tacy bardzo poukładani. Tu klęknę, tak złożę ręce, tak złożę ręce, nie podniosę wzroku. A gdzie jest to, kim my jesteśmy? On chce mieć z nami relację taką, jak my teraz rozmawiamy.
Mhm.
No.
Jak, Agata, ty sobie wyobrażasz swoje życie?
Ja go sobie nie wyobrażam, ja je przeżywam. Że ja przestałam sobie wyobrażać, przestałam uciekać w jakieś wizje, które miały sprawiać, że to, co jest trudne i szare, staje się nagle piękne.
A myślisz, że to cię, że przychodził taki moment, że właśnie to cię gubiło? Że właśnie takie wizje tego, że, że coś chcesz zostawić, a chcesz zacząć coś nowego, to też...
Nie, myślę, że to mnie wtedy ratowało, że dziecko, które przeżywa rzeczy, których nie powinno przeżywać i widzi rzeczy, których nie powinno widzieć, słyszy rzeczy, których nigdy żadne dziecko nie powinno usłyszeć, to, że to jest jakoś naturalne, że ucieka w jakiś lepszy świat marzeń, wizji, bo to daje nadzieję, że jest jakaś szansa, że jeszcze będzie lepiej. Więc nie, myślę, że, że to mnie nie gubiło, ale że teraz, kiedy naprawdę czuję, że Pan Bóg mnie uzdrowił i kiedy też to było spowodowane moją ciężką pracą nad sobą i nad tą historią, to, że lepiej jest żyć tym, co jest, niż uciekać w to, co mogłoby być.
Agata, co powiedziałabyś dwunastoletniej dziewczynce o imieniu Agata? <laughs> Co powiedziałabyś sobie?
Że jestem bardzo z niej dumna, że jest piękną, dobrą, wspaniałą dziewczyną, która zasługuje na wszystko, co najlepsze, która zasługuje na miłość i która już jest kochana i że ja też ją kocham i że zrobię wszystko, żeby się nią zaopiekować. I że każdy trud, który ją spotkał, to nie jest jej wina, że każde cierpienie, którego była świadkiem i częścią, zostanie przemienione i że czeka ją piękne i dobre życie. I tutaj, i w niebie, mam nadzieję. Że tego jej życzę całym sercem.
Bardzo Ci, Agato, dziękuję za to spotkanie, za rozmowę, za tyle niewypowiedzianych słów.
A ja bardzo dziękuję za Twoją delikatność i, i za przestrzeń, którą tworzysz.
Dziękuję.